Przydybali, przydybali babcie w lasku. Nasypali, nasypali babci piasku.
Zobaczymy, co Ewa.
Droga pani Schubert, ponieważ wierzę w życie pozagrobowe, spotkamy się na pewno w wielkim zderzaczu hadronów. Zapewne będzie pani cząstką liczby, którą dodam do siebie. Suma nie będzie wymagała żadnego wyjaśnienia. To mniej więcej tyle, ile wynosi miłość.